Waldemar z Rolnik szuka żony zaskoczył kolejnym zdjęciem z kobietą. Nie jest to Ewa. W ten sposób potwierdził ich rozstanie? Waldemar z Rolnik szuka żony kocha taniec i okazuje się, że korzysta z każdej okazji do dobrej zabawy. Ostatnio rolnik wybrał się na imprezę andrzejkową i doskonale bawił się w towarzystwie swojej ekipy tanecznej. Uwagę internautów zwrócił fakt, że wśród uczestników nie ma wybranki Waldemara. Czyżby już było o rozstaniu? Waldemar odpowiedział. Waldemar z Rolnik szuka żony pokazał zdjęcie z tajemniczą kobietą. Już 10 grudnia finał programu Rolnik szuka żony i wtedy dowiemy się ostatecznie, czy uczestnicy stworzyli relacje z wybranymi kandydatkami i kandydatami. Uczestnicy przed ostatnim odcinkiem podgrzewają atmosferę i w sieci pojawiają się coraz bardziej zaskakujące zdjęcia i relacje. Tym razem to Waldemar opublikował zdjęcie z imprezy, na którym pozuje z tajemniczymi kobietami, ale żadna z nich nie jest Ewą. Co dalej z relacją pary? W komentarzach pod zdjęciem rolnika pojawiło się mnóstwo pytań o wybrankę Waldemara, a niektórzy pytają wprost o Ewę. Waldemar z Rolnik szuka żony w wymowny sposób odpowiedział na pytania internautów i nie ukrywa, że przed finałem ma zakaz pojawiania się z partnerką w miejscach publicznych. Sądzicie, że w finale Waldemar i Ewa pojawią się razem? W mediach krążą spekulacje na temat ich rozstania i nowego związku Waldemara.